Obłoków jasny ochron nas przed gniewem złego. Daj sobie smak i światłu blask. Nie da się ukryć blasku Boga Przedwiecznego. Osłaniaj jeszcze się brak. Przebądź święty niepojęty z nieba na rozpięty duchu. Rozpal świętą niepojętą z nieba na rozpiętą miłość. Nią ogarnij nas, amen. Przebądź święty niepojęty z nieba na rozpięty duchu. Rozpal świętą niepojętą z nieba na rozpiętą miłość. Nią ogarnij nas, amen. Nią ogarnij nas, amen. Pocieszycielu, radość swą ześlij z nieba, wszak dobry ją obiecał nam. Przerwij milczenie w imię Syna sławę chleba, na świecie tchnienie wołaj w nas. Przebądź święty niepojęty z nieba na rozpięty duchu. Rozpal świętą niepojętą z nieba na rozpiętą miłość. Nią ogarnij nas, amen. Przebądź święty niepojęty z nieba na rozpięty duchu. Rozpal świętą niepojętą z nieba na rozpiętą miłość. Nią ogarnij nas, amen. Nią ogarnij nas, amen.
Witam serdecznie na pierwszym wielkanocnym koncercie zespołu Ziarenka Dobra. Jest nam niezmiernie miło, mogąc dziś dla Państwa wystąpić. Ziarenka Dobra to schola dziecięco-młodzieżowa, działająca przy parafii Najświętszego Zbawiciela w Pleszewie. Co tydzień uświetnia ona niedzielną Eucharystię w tym składzie już od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Z okazji trwającego nadal okresu wielkanocnego pragniemy poprzez muzykę dać Państwu nie tylko chwilę wytchnienia, ale też okazję do radosnego, pełnego dźwięków świętowania cudu, jakiego dokonał dla nas Chrystus. Życzymy miłego odbioru.
Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy mądrości, miłości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy mądrości, miłości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy mądrości, miłości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy mądrości, miłości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy mądrości, miłości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy mądrości, miłości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy mądrości, miłości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w mocy mądrości, miłości swej. Nasz Bóg jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś. Z nieba rządzi w Mocy, mądrości, miłości swej.
O Matko w niebo wzięta, o święta mocy świętych, niepokalana Pani, do Ciebie z prośbą spieszę. Spójrz, o przeczysta na nich, na ślepych, oszukanych, na niewolników rzeszę, umęczonego Syna. Daj siłę im w wytrwaniu, by do samego końca, do kresu swej godziny, donieśli krzyż w kajdany. Spraw, przechwalebna Pani, Królowo nieba, ziemi, o Matko pełna łaski, Ty z nowej zorzy brzaskiem daj koniec udręczenia, a ja, wyzbyty złości, gdy nów zakwitną sioła, zaśpiewam psalm radości Twej chwale wśród aniołów.
Jeśli masz chwile smutne w swym życiu, powierz się Matce, kiedy rozpacz rozdziera Twe serce. Ofiaruj się jej, Matce, która pod krzyżem stała, Matce, która się z synem żegnała, która uczyć się będzie pokory, cierpienie znieść i pomoże ona Matka, Która pod krzyżem stała, matka, która się z synem żegnała, która uczyć się będzie pokory, cierpienie znieść ci pomoże. Kiedy ruszasz w daleką wędrówkę, powierz się matce, gdy na szlaku zaskoczy cię burza. Ofiaruj się jej, matce, która pod krzyżem stała, matce, która się z synem żegnała, która uczyć się będzie pokory, cierpienie znieść ci pomoże ona, matka, która pod krzyżem stała, matka, która się z synem żegnała, która uczyć się będzie pokory, cierpienie znieść ci pomoże. Jeśli zgubisz swą drogę do Boga, powierz się matce, gdy w swym sercu znów zagości trwoga. Ofiaruj się jej, matce, która pod krzyżem stała, matce, która się z synem żegnała, która uczyć się będzie pokory, cierpienie znieść ci pomoże ona, matka, która pod krzyżem stała, matka, która się z synem żegnała, która uczyć się będzie pokory, cierpienie znieść ci pomoże.
Któż z nas nie popełnia błędów? Nie miewa chwil zwątpienia i trwogi? Integralną częścią ludzkiej natury jest przecież tak często występujące w naszym życiu poczucie zagubienia. Kiedy człowiek zagubi się w gąszczu codziennych spraw, czasami zajmuje mu dłuższą chwilę, nim uświadomi sobie, że w ogóle się zgubił. Gdy dowiadujemy się, czego potrzebowała nasza dusza, pojawia się przed nami ścieżka. Tą właśnie ścieżką jest sam Bóg.
Stoję, Panie, u Twych drzwi, czekam, aż otworzysz mi. Ty mówiłeś, jak mam żyć, ja u Twych drzwiach chciałam być. Ciemno jest, boję się, nie chcę tego, nie, nie, nie. Teraz wiem, zrobiłam źle, Panie, błagam, ratuj mnie. Puk, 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 oto ja, zagubiona owca twa. Puk, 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 czy to Ty, Jezu, proszę, otwórz mi. Puk, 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 oto ja, zagubiona owca twa. Puk, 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 czy to Ty, Jezu, proszę, otwórz mi. Całe życie uczysz nas, ta nauka czasem idzie w las. Chciałam dobrze, wyszło źle, jak tu nie załamać się. Stoję, Panie, u Twych drzwi, czekam, aż otworzysz mi. Teraz wiem, to był błąd, Panie, błagam, weź mnie stąd. Puk, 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 oto ja, zagubiona owca twa. Puk, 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 czy to Ty, Jezu, proszę, otwórz mi. Puk, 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 oto ja, zagubiona owca twa. Puk, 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 czy to Ty, Jezu, proszę, otwórz mi.
Jesteś człowiekiem, tak jak ja. W oku twym kręci się łza. Gdy cierpi stworzenie maleńkie, ty zawsze podasz mu rękę. Wrażliwy jesteś na wszelkie cierpienie, niegodne ludzkie poniżenie. Czułym sercem otaczasz najmniejszego. Nie pozwolisz, by stało mu się coś złego. Napoisz, gdy potrzebuje, nakarmisz, gdy głoduje. Przytulisz, gdy cierpi i płacze. Gdy przypadkiem cię skrzywdzi, mówisz: wybaczę. Odziejesz, gdy nagi, bezdomny. Ugościsz, choć dom twój jest skromny. I choć tym wszystkim nie szczycisz się wcale, ja właśnie w tym wierszu twoje czyny chwalę, życząc, byś nie zmienił się z wiekiem, bo to wielka radość być miłosiernym człowiekiem.
Wznoszę swe oczy ku górom, skąd przyjdzie mi pomoc, pomoc od Pana, wszak Bogiem On miłosierny jest. Kiedy zbłądzimy, sam szuka nas, by w swe ramiona wziąć, rany uleczyć krwią swoich ran, nowe życie tchnąć. Błogosławieni, miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni, miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Gdyby nam Pan nie odpuścił win, któż ostać by się mógł, lecz On przebacza przeto i my. Czy my Nasz Bóg, błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Pan Syna krwią zmazał wszelki dług, Syn z grobu żywy wstał, Panem jest Jezus, mówi nas Bóg. Niech to widzi świat. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Więc odrzuć grzech i wiernym bądź, swe troski Panu złóż i ufaj, bo zmartwychwstał i wciąż żyje Pan Twój Bóg. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.